Znaczenie zabezpieczeń technicznych. Chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na kilka kwestii związanych z rozwojem technologicznym. Niemniej jednak kwestie techniczne postaram się jak najbardziej, będzie to możliwe, pominąć i przesunąć na jutrzejszą sesję techniczną, na którą zapraszam serdecznie. Jakieś 10 lat temu systemy zabezpieczeń technicznych wyglądały mniej więcej tak. Żyły sobie swoim życiem, obsługiwały je osoby z wykształceniem, z przygotowaniem, dedykowane do obsługi takich systemów, a użytkownik końcowy co najwyżej posiadał kartę kontroli dostępu, którą gdzieś tam się przybijał, ewentualnie wbijał kod. Interakcja z otoczeniem w dosyć ograniczonym zakresie. Jak to wygląda dzisiaj? Wskutek rozwoju wymagań użytkowników, wskutek rozwoju zagrożeń, mamy serię interakcji z otoczeniem, których wcześniej po prostu nie było. Takie systemy zabezpieczeń technicznych posiadają informacje biometryczne, informacje wrażliwe. Często gęsto wymieniają informacje z innymi usługami obsługi informatycznej przedsiębiorstw czy organizacji. I przede wszystkim obsługują nowe formy kontaktu z użytkownikiem, urządzenia mobilne, przeglądarki, środki komunikacji z użytkownikami. A przez to są narażone na nowe rodzaje niebezpieczeństw, na ataki hakerskie, na przejęcie kontroli nad obiektem przez osoby niepowołane. Jest to jasny sygnał rozwoju technologicznego i społecznego, jaki się odbywa, przed którym nie możemy uciec. Tutaj profesor, jeden z moich przedmówców, wspominał o samonapędzającym się procesie rozwoju i czarnej, i białej, i białej strefy. I tego doświadczają też systemy zabezpieczeń. Współdzielą infrastrukturę IT, więc nie są już w pełni autonomiczne. Zachodzi integracja pomiędzy systemami, wymiana informacji pomiędzy nimi. I to nie na zasadzie wspólnego ekranu, na którym coś tam się wyświetla, ale zdarzenia powodowane w jednym systemie powodują reakcję w drugim.
Na przykład alarm pożarowy z czujki pożarowej powoduje przywołanie obrazu z kamer, bądź też wysłanie na obiekcie ochrony fizycznej w celu zweryfikowania zagrożenia. Interakcje pomiędzy urządzeniami różnych systemów, ale również dane i procesy współdzielone, tak? Często, gęsto outsourcowane z przedsiębiorstw czy organizacji do firm informatycznych posiadających infrastrukturę w chmurach, w serwerowniach, w odległych miejscach. Komunikacja z użytkownikiem, jak już wspominałem, wymaga dzisiaj wykorzystania takich form komunikacji, które są dla użytkowników przyjazne. Telefony komórkowe, tablety, smartfony, witryny internetowe. Wszystko to jest w jakiś sposób determinowane przez dostępność technologii i szybkość jej rozwoju. Ale również i przestępcy, czy ci, którzy chcą te nasze systemy jakoś obejść, również doświadczają tego rozwoju technologicznego i na tym chciałbym się skupić, że rozwój technologii i rozwój naszych, czy zmiany naszych przyzwyczajeń również mogą być do pewnego stopnia zagrożeniem, bądź też szansą na zwiększenie bezpieczeństwa. Mam tutaj, znalazłem taki filmik, przepraszam bardzo, czy mógłbym poprosić? Bez dźwięku będę opowiadał, co się dzieje. Jest to taka reklamówka sprzed 2-3 lat, opublikowana na portalu Business Insider, która pokazuje działalność pewnej grupy operacyjnej pod nazwą Red Team Security, która przeprowadza tajne audyty bezpieczeństwa w instytucjach, wykorzystując do tego ogólnodostępne środki techniczne i swoją wiedzę. W jaki sposób to się odbywa? Zamawiający może się spodziewać w pewnym okresie czasu, na przykład 3-4 miesięcy, że będzie inwigilowany przez tą grupę, która będzie się starała złamać zabezpieczenia tego przedsiębiorstwa, tej organizacji i dostać się do najbardziej zakazanych, do najbardziej chronionych obszarów tej organizacji i to udokumentować na podstawie filmów. Stosują różne środki techniczne, to jest na przykład zwykły komputerek taki jednoukładowy, który można kupić za 300-400 zł oraz dostępne oprogramowanie. Starają się wejść w posiadanie identyfikatorów pracowników oraz spenetrować obszary firm. Sporządzają z tego dokumentację i informują użytkownika na temat, powiedzmy, no, luk czy miękkich punktów jego systemu zabezpieczeń. Jak panowie widzą, są to standardowe urządzenia, które można kupić na rynku, zmodyfikowane w sposób, który umożliwia ich takie, prawda, niecne wykorzystanie. Jak dzisiaj wygląda po 2-3 latach od tego filmu dostępność tejże technologii? To jest efekt krótkiej kwerendy wczorajszego wieczora na portalu Allegro i Alibaba. Skopiowanie identyfikatora kosztuje 9,99, włączając w to identyfikator gratis. Tak? Jeżeli ktoś ma swój identyfikator pusty, to już kosztuje 3,90. Proszę Państwa, jeżeli są takie usługi, a jest ich kilkaset w ofercie Allegro, to są i też kupcy, tak? Nie oszukujmy się. Jeżeli nikt tego nie robi po prostu dla frajdy, tak? Druga sprawa, Alibaba. Urządzenie do kopiowania tagów RFID, przypominam, że to są nadal jedne z najczęściej stosowanych technologii identyfikatorów kontroli dostępu, kosztuje między 8 a 15 dolarów. Czyli tak naprawdę z inwestycją rzędu 100 zł można sobie taki biznes kopiowania kart otworzyć własny, tak? To jeżeli chodzi o chyba bodajże jedną z najstarszych technologii identyfikatorów. Tu mamy przykład kopiowania identyfikatorów, to jest film, może nie będę pokazywał go, bo mamy tutaj presję czasu, ale przy pomocy zwykłego smartfona, czegoś takiego, tak? Na YouTubie, to są filmiki z YouTube'a. Operator przy pomocy dostępnego w sklepie androidowym oprogramowania kopiuje identyfikator. Nie wiem, czy wprawia nas to w jakieś zadowolenie, czy tam frajdę, ale proszę sobie wyobrazić, że technologią do kopiowania identyfikatorów, dzięki których wpuszczamy albo i nie, uprawnionych albo i nie, albo blokujemy tym nieuprawnionym, tak, pracownikom dostęp do na przykład kancelarii tajnej, dysponuje 90% gimbazy w szkołach. I teraz jest pytanie, czy on, prawda, będzie tą technologię wykorzystywał do tego, żeby rzucać kurą w świnie, czy biegać za Pokemonem po parku, czy sobie postanowi, nie wiem, no, skopiować identyfikator rodzica i pójść zobaczyć, jak wygląda jego firma.
Podkreślam, likwidacja gimnazjów nie zlikwidowała, prawda, zjawiska, tak? Pójdźmy dalej. Co my jako producenci możemy w tej sprawie zrobić? Oczywiście zastępujemy rozwiązania otwarte, gdzie typowym interfejsem czytnikowym w kontroli dostępu dzisiaj występującym na rynku jest Wiegand bądź też RS, w ogóle nieszyfrowane, niekodowane, zazwyczaj jednokierunkowe transmisje oraz stały identyfikator karty rozwiązaniami szyfrowanymi, kiedy każda transmisja tutaj przekazywana jest po prostu inna. I nawet skopiowanie tej konkretnej paczki danych nic nikomu nie da, ponieważ każda następna będzie inna. Podkreślam również, że komunikacja pomiędzy kontrolerami, czyli urządzeniami, a światem IT, światem komputerowym jest już od wielu, wielu lat bezpieczna. Są tam istniejące procedury, protokoły transmisji bezpiecznej. Proszę sobie wyobrazić, że, prawda, Windows miałby taką prezentację, prawda, gdzieś ktoś pokazuje, że, prawda, tutaj w 5 sekund jesteśmy w stanie włamać się do czyjegoś komputera. No to przecież następnego dnia byłaby taka wrzawa medialna, że Windows chyba przestałby istnieć, tak? W branży IT branża IT jest tak zabezpieczona, że potrzebuje naprawdę bardzo wysokiej jakości umiejętności technicznych i wiedzy, żeby móc się tam włamać. To tak naprawdę my, producenci i użytkownicy tych urządzeń, można powiedzieć, niższego poziomu, jesteśmy dzisiaj tym miękkim podbrzuszem naszych systemów bezpieczeństwa. Idąc dalej, każdy odpowiedzialny producent powinien również zadbać o komunikację zewnętrzną, czyli nie tylko wewnątrz infrastruktury IT przedsiębiorstw czy organizacji, które dbają o poziom bezpieczeństwa, ale również zapewnić możliwość korzystania z tych wszystkich zdobyczy nowoczesnej komunikacji i wymiany danych z instytucjami i usługami zewnętrznymi. I tutaj niestety reklama, prawda? Producenci oferują szyfrowane, tunelowane połączenia, software i algorytmy bezpieczne. Powinny one odpowiadać wymaganiom metodologii powstawania systemów bezpiecznych, które są stosowane już od wielu lat w IT, czyli poddawanie się ocenie zewnętrznym zewnętrznym instytucjom specjalistycznym, które sprawdzają, czy nasze rozwiązania są dobre, tak? Czy są wystarczająco bezpieczne. Sami siebie nigdy nie jesteśmy tak dobrze w stanie sprawdzić, jak ktoś, kogo celem jest tak naprawdę znalezienie naszego błędu. Tak? W naszej codziennej praktyce albo w codziennej praktyce producentów powinien znaleźć się ciągły monitoring zagrożeń i weryfikacja produktów. Nie wystarczy sprawdzić produktu przed jego wdrożeniem do oferty, ponieważ jesteśmy w stanie sprawdzić jego odporność na zagrożenia i ataki znane przed momentem wdrożenia, czy w momencie jego projektowania. Powinniśmy przygotować nasze produkty do tego, żeby mogły one się zmieniać razem ze zmieniającymi się zagrożeniami. Jak dynamicznie są to zmieniające się zagrożenia? Proszę Państwa, pomiędzy tymi filmikami, które ja dzisiaj pokazałem, jest bodajże 2,5 roku czasu. Więc tak naprawdę jest to okres tak naprawdę powstawania od koncepcji do wdrożenia produktu w życie. Czyli można przyjąć, że dzisiaj oddawane do użytku obiekty, prawda, spotykają się z zupełnie innymi zagrożeniami niż przyjęto w ich założeniach, kiedy one powstawały wcześniej, w trakcie po prostu tworzenia koncepcji. To jest niesamowicie istotne, dlatego ważna jest ciągłość i współpraca z zewnętrznymi ośrodkami eksperckimi, często gęsto tworzonymi przez, no, nie ukrywajmy, byłych hakerów, którzy jakby przechodząc na jasną stronę mocy, oferują swoje usługi takim firmom jak nasze w celu, krótko mówiąc, no, zarobkowym. Zarabiają, podejrzewam, lepiej niż po tej ciemnej stronie, gwarantując sobie praktycznie, można powiedzieć, darmowe wakacje na nasz koszt. Ciekawostki. Dzisiaj stosowane algorytmy szyfrujące zapewniają złożoność obliczeniową konieczną do złamania takiego kodu około 2 do 112 operacji. Proszę Państwa, bardzo dużo. To są lata, lata obliczeniowe, jeżeli chodzi o najlepsze nasze komputery, tak? Proszę Państwa, Enigma, nie wiem, czy Państwo kojarzą, posiadała 10 do 114 złożoność obliczeniową złamania kodu, czyli mniej więcej trzykrotnie większą, aniżeli dzisiaj stosowane metody i została złamana 4 lata metodami naukowymi, matematycznymi.
Czy powinniśmy się obawiać? Moim zdaniem tak. I powinniśmy bardzo poważnie traktować tego typu zagrożenie. Dlaczego? Ano dlatego, że w złamaniu szyfru Enigmy pomogły stosowanie klucza stanowiącego te same litery, stosowanie klucza stanowiącego kolejne litery alfabetu, podpowiadam, 1, 2, 3, 4, A, B, C, D. Tak, bardzo popularne hasła, naprawdę, proszę Państwa. Stosowanie klucza stanowiącego wyraz w języku akurat niemieckim, wiadomo. Powtarzanie tych samych zwrotów na początku, na końcu wiadomości. No, może nie będę cytował, ale mniej więcej wiemy, o jakie słowa chodzi, tak? Czy to nie brzmi znajomo? Często bywamy na obiektach, również infrastruktury technicznej, i publicznych, i komercyjnych. Zaręczam Państwa, jednym z najczęściej stosowanych kodów instalatora i użytkownika głównego są domyślne kody dostępu. Naprawdę. Naszą rolą jest tak zaprojektować system, żeby taka sytuacja w ogóle nie mogła wystąpić, żeby wymusić zmianę tego kodu w momencie, kiedy inicjalizujemy system, tak? Żeby wpisać, nie, akceptujesz ten kod? Nie, wpisz swój. Tak? Albo wymuś zmianę kodu co 3 miesiące, co pół roku. Tak czy inaczej, jako jedyne dotąd skuteczne metody ataku na systemy zabezpieczone dzisiejszymi algorytmami szyfrowania podaje się odpalenie, uruchomienie uprzywilejowanego kodu na maszynie kodującej bądź też dekodującej, ponieważ z dwóch stron muszą być te same klucze. Co to oznacza? Oznacza to, tutaj mamy wywiad z ekspertem, nie będziemy go teraz przytaczać, bo jakby mamy presję czasu, ale w razie czego jestem w kuluarach, mogę to zaprezentować. Ten oto gentleman, ten wywiad ma około 2 czy 3 lata, pokazuje w trakcie 4-minutowego wywiadu, jak włamać się, wykorzystując standardowe narzędzia dostępne w internecie albo dla niego jako administratora, jak włamać się na niezabezpieczone, bądź też słabo zabezpieczone kamery. Badanie tej firmy, która zajmuje się bezpieczeństwem w sieci, pokazało, że około 500 000 kamer jest każdego dnia dostępnych, otwartych, niezabezpieczonych żadnym hasłem, albo hasłem standardowym, bądź też z grupy tych ABCD 1, 2, 3. W jakim świetle to stawia profesjonalistów z działu zabezpieczeń? Ciężko. Czy dobrze? Proszę Państwa, specjalista. Mam tu też film, który według mojej oceny i oceny mojej małżonki, która jest nauczycielką, analizując wypowiedzi jego autora, został zrobiony przez nastolatka, 14-15-latka, który pokazuje, mógłbym poprosić o odtworzenie tego filmu, jak w kilka minut, właśnie korzystając z takich narzędzi, można się włamać na dowolną kamerę w jakimś tam miejscu na świecie. Oczywiście nie dowolną wybraną, tylko około 3 minut temu człowiekowi młodemu zabiera wyszukanie puli adresów w jakimś tam kraju. Następną zakładkę poproszę. Następnie przeszukanie tych adresów, wybranie z nich tylko adresów aktywnych. Dalej uruchomienie programu, darmowego programu administracyjnego dostarczanego przez jednego z dostawców rozwiązań IT i próba zalogowania się do tych aktywnych adresów IP na porcie odpowiedzialnym za dostęp przeglądarkowy którymś ze standardowych haseł. Po 3 minutach ten młody człowiek ma listę kilkunastu kamer, do których może się zalogować również wykorzystując darmowy, ogólnie dostępny program do podglądu kamer. Jednego z producentów to będzie niestety widać, którego, więc może żeby nie robić tutaj jakiejś kreciej roboty kolegom po fachu, nie będziemy dalej go pokazywać. Także przejdziemy do następnego slajdu, który jest swego rodzaju z jednej strony i podsumowaniem, ale również otwiera oczy na niektóre rzeczy. Proszę Państwa, IT. 90% Polaków ma zabezpieczone komputery i wie, że żyje w bezpiecznym świecie. Tak? Któryś z panów przytaczał statystyki, potwierdzam, w raporcie Polskiego Instytutu Cyberbezpieczeństwa <clears throat> ponad 80% Polaków uważa, że jest bezpieczny. Tak? I teraz, proszę Państwa, gdzie przechowujemy najważniejsze swoje dane prywatne? Na komórkach 55%. 81% nie zabezpiecza telefonu. W ogóle, niczym, ani nawet gestem, żeby go otworzyć. 25% nie usuwa swoich danych z urządzeń, które albo odsprzedaje, albo oddaje komuś, znajomemu. Czyli te wszystkie nasze wrażliwe dane trafiają tak naprawdę Bóg wie do kogo.
Prawie 70% Polaków nie wie, ale nie posiada, bo w ogóle nie wie, czy ma szyfrowane połączenie internetowe, ani co to jest. I teraz pytanie, też z tego raportu. Używamy bardzo dużo telefonów komórkowych, tak? Nasycenie rynku jest 1,5 telefona na człowieka w Polsce, tak? Czyli momencik, ja mam dwa, tak? Prywatny i służbowy. Proszę Państwa, badania pokazują, że 70% Polaków dzieciom do zabawy nie daje swojego telefonu. Daje służbowy. I teraz, co ta przytaczana już dzisiaj gimbaza jest w stanie zrobić z naszym służbowym telefonem?